Cześć, z tej strony Marta Potoczek z bloga Leniwa Niedziela. Jestem znów gotowa na cięcie. Słuchajcie, dzisiaj zapraszam Was na cięcie powojników, czyli klematisów. Pokażę Wam, jak tnę przeróżne ich typy i dlaczego tak właśnie się tnie. Zapraszam na ten odcinek. U nas jest dzisiaj ponad dziesięć stopni. Wokół mnie jeszcze jest troszeczkę biało, bo tego śniegu naprawdę, ale to naprawdę było, były ogromne ilości. Natomiast wiem, że już dzień, dwa i będę mogła wreszcie ocenić, jak wygląda ziemia, co tam wychodzi cebulowego. Natomiast to, co jest u góry przy dziesięciu stopniach i plusowych temperaturach, możemy spokojnie ścinać. Rośliny będą zadowolone, im prędzej to zrobimy. Także dzisiaj bierzemy się do cięcia. Ja chciałam Wam tylko strasznie podziękować za to, że tak ciepło przyjęliście to, że będzie teraz więcej wideo w tygodniu, bo będą i we wtorki, i w czwartki, i w niedzielę. Mam nadzieję, że zmieścimy się z wszystkimi pracami wiosennymi. No i bardzo dziękuję Wam za te wszystkie wirtualne kawy, które mi postawiliście. Power jest. Ruszamy do działania. Sporo z Was zaprosiło w tym roku clematisy, czyli powojniki do swoich ogrodów. Obejrzeliście moje wideo Spacer po ogrodzie i wideo dedykowane clematisom i bardzo dużo z Was zdecydowało się na odmiany podobne jak w moim ogrodzie. Ale często dostaję także pytania: Marta, ja nie wiem, jakiego mam clematisa, jak ja mam go ciąć. I tutaj napotykamy na pewien problem. Bardzo istotne jest to, aby wiedzieć, jakie mamy clematisy, bo przeróżne clematisy, czyli powojniki, tnie się w różny sposób. I czasami zbyt mocnym cięciem można zrobić krzywdę tym, które nam niestety przez to nie zakwitną. Także dzisiaj powiem Wam, jakie odmiany możecie mieć w ogrodzie, jak sprawdzić to i wyszukać, jeżeli nie macie niestety tej takiej plakietki, na której macie napisaną odmianę. No i powiemy, które spokojnie można ciąć i nie przejmować się zupełnie. Jeżeli wiecie, jaką odmianę powojnika macie, to ja od razu Wam powiem, gdzie musicie się udać, żeby zobaczyć, jak ją ciąć. Jest taka strona clematis kropka com kropka p l, którą założył pan Marczyński, który jest, ja już Wam o nim opowiadałam, to jest człowiek, który po prostu, clematisy to jest jego życie, stworzył wiele fantastycznych odmian i na ich stronie są opisane naprawdę chyba wszystkie powojniki, które w Polsce występują i przy każdej odmianie możecie znaleźć Jej charakterystykę oraz to, jak ją ciąć. Ja zawsze, nawet teraz jak zapomnę, mam jakąś rzadszą odmianę i nie pamiętam, jak się ją tnie, zawsze przed tym, zanim złapię za sekator, ruszam na tę stronę i sprawdzam, czy aby na pewno pamiętam, jak ciąć te moje powojniki. Są powojniki na przykład Montana czy z grupy Atragene, których nie tnie się w ogóle. I dobrze byłoby wiedzieć, jeżeli macie takie, zerknijcie sobie na stronie, jak one wyglądają, czy być może te wasze do nich należą, ale one raczej tak często nie występują w naszych ogrodach. Najczęściej będziemy mieć odmiany właśnie viticella czy wielkokwiatowe i warto poszukać sobie nawet po zdjęciach, jeżeli nie znacie swojej odmiany, jak należy ją ciąć. Ja jestem ogromną fanką, jak wiecie, clematisów viticella, dlatego że tnie się je nisko, one są bardzo zdrowe, bardzo obficie kwitną. Mam też powojnik wielkokwiatowy, późno kwitnący, czyli Comtesse de Bouchaud, i ją też tnie się bardzo nisko i też z nią nigdy nie miałam żadnych problemów, ale oczywiście wprowadziłam do ogrodu też te powojniki, które tnie się wyżej. One nie kwitną u mnie tak obficie, kwitną, ale to nie jest to samo, nie ma takiego szybkiego efektu przy tak niskim nakładzie naszej pracy wokół tych powojników, także ja stawiam głównie właśnie na viticelle i na te wielkokwiatowe, które tnie się nisko i wiem, że z nimi problemów nie będzie. No dobra, to tyle na temat tego, jak wiedzieć, jakiego clematisa mamy. Mam dwa sekatory, jeden do ścinania pędów, a drugi do ścinania ogonków liściowych i ruszamy i będziemy ciąć. Zaczynamy od Prince'a Charlesa, chodźcie. Jesteśmy teraz przy ściance. Na ściance, jak wiecie, mam bardzo dużo clematisów viticella i te clematisy tniemy nisko. Tniemy je na wysokości trzydziestu do czterdziestu centymetrów. Natomiast ponieważ ścianka ma przed sobą różę, a ja nie mam problemu z tym, że dół będzie się ogałacał, więc ja część pędów tnę troszeczkę wyżej. Natomiast jeżeli wasz clematis jest w takim miejscu, że chcecie mieć kwiaty od samego dołu, nie przejmujcie się tą poradą i tnijcie go na trzydzieści czterdzieści centymetrów. Ja tak robię w przypadku obelisków. Natomiast jeżeli chodzi o ściankę, tnę je troszeczkę wyżej, ale też to jest pięćdziesiąt centymetrów. I tniemy je nad pąkiem. Natomiast ja na samym początku, zanim będę ciąć dół, po prostu ścinam gdzieś na wysokości metra, żeby odczepić tą całą suchą wiecheć po prostu od ścianki i potem już będziemy detalem, zwrócimy uwagę na detal i będziemy ciąć dokładnie na dole. Ja biorę po prostu w dłoń całość i ścinam na wysokości metra. Można to także zrobić jesienią. Wiem, że sporo osób, które mają clematisy, ścina je także jesienią, natomiast ja robię wszystko już wiosną. Zaczynam od tego dużego cięcia, czyli łapię, ścinam na wysokości metra i ściągam całość ze ścianki jednym ruchem, bo ostatnio pytaliście, jak to jest, jak się rozplątuje je z różami. Po prostu łapię i ciągnę. Wcześniej tylko zwracam uwagę, czy nie mam gdzieś przywiązanych sznureczków, które podtrzymują clematisy, e, i też je obcinam.
I to wrzucamy na kompost. Pamiętajcie, że po akcji wstępnego przycinania klematisów warto, jeżeli gdzieś będziecie się wybierać, <laughs> na przykład do sklepu, zerknąć, jak wyglądacie. Ja niejednokrotnie potrafię pojechać tutaj do mojego lokalnego sklepu z kawałkiem liścia w głowie albo jakiejś gałązki, także już od razu Was uczulam. <laughs> Nikt tutaj się już nie przejmuje moim wyglądem po tym, jak wiosną tnę. Natomiast z klematisami po wstępnym przycięciu oglądamy sobie dokładnie, jak wyglądają pędy. Czy są pędy uszkodzone, czy są pędy zaschnięte, przemarznięte. Bardzo łatwo zobaczycie, wczesną wiosną zdrowy pęd będzie już miał takie pączki, które chcą już ruszyć i chcą rosnąć. Także te pędy najsilniejsze wybieramy i zostawiamy, natomiast wszystkie uszkodzone, wyschnięte wycinamy przy samym dole. Na wszystkich pędach będą te zaschnięte liście. Możecie po prostu rękoma je pokruszyć, tak żeby się obsypały na dół i potem ścinamy sobie, najlepiej nożyczkami, bo one są bardzo cieniutkie, te pozostałe ogonki liściowe. Wycinamy te liście i te ogonki dlatego, aby nie, roz, nie zrobiły nam się tam jakieś akcje z chorobami grzybowymi. Zawsze dla rośliny jest wtedy lepszy przewiew, mniejsza szansa na to, że jakieś choroby grzybowe będą atakowały naszego powojnika. Słuchajcie, wzięłam tutaj jeden pęd, żeby dokładnie Wam pokazać w zbliżeniu, co należy wyciąć i gdzie należy je przyciąć. Najpierw usuwamy te suche liście i te ogonki liściowe, wycinamy je. Naprawdę mi do tego najlepiej sprawdzają się takie tego typu, nawet nie sekator, albo nożyczki, albo jakiś taki florystyczny sekatorek. O. O. I teraz na wysokości trzydziestu do czterdziestu centymetrów będziemy ucinać zaraz nad pąkiem. Zaraz nad pąkiem oznacza około pół centymetra do centymetra. Przycinamy. I już mamy jeden pęd przygotowany do wiosny. I tak robimy z wszystkimi. Ja czasami część z nich prowadzę troszeczkę wyżej, a część przycinam niżej, tak żeby tych kwiatów na pewno było mnóstwo. Natomiast teoria mówi o tym, że właśnie te clematisy viticella przycinamy na trzydziestu do czterdziestu centymetrach. Ale jak wiecie, ja lubię sobie tam trochę pokombinować. Efekty widzieliście latem, jak to wyglądało. Teraz jesteśmy przy powojniku Comtesse de Bouchaud. Na pewno pamiętacie go w wideo Spacer po ogrodzie, czy w wideo o powojnikach opowiadałam Wam, jak posadziłam go tutaj po takiej niezbyt atrakcyjnej e, śliwce mi się pnie, a z tyłu jest drugi, który pnie się po altanie i tworzy bardzo fajny efekt trzy D. Ten powojnik także w teorii przycinamy bardzo nisko, czyli też na trzydzieści do czterdziestu centymetrów, ale ja mam przy nim hortensje ogrodowe, które są aktualnie jeszcze okryte, ale na dniach, jeżeli będzie ciągle zapowiadany plus, będę ściągać im okrycie, natomiast aż do maja w altanie tutaj to okrycie leży i czeka na przy-, ewentualne przymrozki, żebym mogła na noc je zawinąć. Ale dlatego, że są tutaj hortensje, one są dość wysokie, to mi nie zależy na tym, żeby w dolnej części ten powojnik kwitł i żeby te kwiaty były widoczne, bo nie są widoczne. Także ja tnę go troszeczkę wyżej, tnę go gdzieś na wysokości metra, ale parę pędów zawsze ścinam troszeczkę niżej, żeby roślina po prostu nabierała siły. No i teraz będziemy przycinać tego.
No i z tym powojnikiem będziemy działać dokładnie tak samo. Najpierw usunę wszystkie te suche liście, wytnę te ogonki liściowe. Tutaj możecie zobaczyć, będzie świetnie widać, już jest wybijający pąk i dokładnie nad tymi pąkami będziemy ciąć. Ja robię to, ponieważ tu jest mnóstwo tych pędów. Część ścinam na przykład tutaj, część troszeczkę wyżej. I ten efekt, który widzieliście latem, potem właśnie taki jest i tak ta roślina kwitnie. Też zwracam uwagę, czy są tutaj jakieś pędy, które są już stare. Na przykład tutaj mam taki, który się porozdzielał, jest taki naprawdę widać słaby. O, może nawet go wytnę i Wam pokażę, jak on wygląda. O, ten pęd, no możecie zobaczyć, to jest pęd, który należy usunąć. Chcemy mieć pędy, które są, no ten jest w ogóle rozwarstwiony, martwy. I takie suszki wycinamy, bo one są siedliskiem potem właśnie chorób grzybowych i niepotrzebnie będziemy narażać naszą roślinę. Ma mieć dobry przewiew, same zdrowe pędy i żadnych takich właśnie suszek. Teraz zrobię tak samo jak tam, czyli zetnę górę, żeby troszeczkę łatwiej mi się pracowało. Łapię po prostu je w garść i tnę nieco wyżej niż to finalne cięcie. I jednym mocnym ruchem ręki staram się wszystko wyciągnąć. No dobra, góra jest ucięta. Słuchajcie, teraz tak samo jak w poprzednim razem oczyszczam z wszystkich suchych liści, wycinam ogonki liściowe i przycinam nad takim pąkiem około pół centymetra. I zaraz pokażę Wam, jak będzie wyglądał mój powojnik już po przycięciu. No i zobaczcie, jak taki clematis wygląda. Najpierw było wielkie monstrum, które wyrosło prawie na dwa i pół metra czy trzy metry, a niektóre to nawet na cztery, a potem obcinamy i mamy takich parę patyczków wyczyszczonych. I w ciągu sezonu urośnie nam z tego znowu tak sama wielka roślina. Bardzo istotna jest ta higiena. Ja jeszcze dodatkowo, żeby te pędy nie majtały mi się gdzieś tutaj po ziemi, podwiązuję je sznurkiem albo do obelisków, albo do ścianki, albo w tym przypadku do drzewa, albo czasami troszeczkę do róży, żeby po prostu przy wiosennych porządkach gdzieś tam nie nadepnąć, nie rozwalić tych, tych pędów. One są bardzo delikatne, także w ogóle przy oczyszczaniu nie szarpcie za mocno, starajcie się ich nie połamać, trzeba z nimi postępować powolutku, wyczyścić, przytwierdzić do podpory i czekamy na kwiaty w lipcu.
No dobra, pierwsze powojniki przycięte. Mam nadzieję, że coś to moje tłumaczenie Wam pomoże w tym, jak zająć się swoimi. Na Instagramie jeszcze pytałam się Was dzisiaj, czy macie jakieś powojnikowe pytania. I sporo było pytań o młode powojniki, bo część z Was właśnie posadziła je jesienią i pytała, czy teraz należy je ciąć. Jeżeli były sadzone jesienią, to prawdopodobnie nie będziecie musieli ciąć ich w ogóle. Jeżeli wiosną, to tak zdecydowanie można je przyciąć. Zwróćcie uwagę, jaką mają wysokość, jaką macie odmianę. Jeżeli są to viticelle i są na przykład wyższe niż te trzydzieści czterdzieści centymetrów, to po prostu przytnijcie je do tej wysokości. Zawsze młode rośliny warto ciąć, jeżeli są to rośliny, które się tnie oczywiście, nie mówimy o wszystkich, bo są takie, które tego nie znoszą. Natomiast jeżeli są to właśnie powojniki, to dobrze im zawsze na początku robić cięcie, bo one się po prostu rozkrzewią, będą większymi roślinami. Także warto to w ogóle zapamiętać. Jeżeli kupujecie roślinę, którą się tnie, to za młodu warto ją ciąć, bo będzie dzięki temu silniejsza. Kolejne pytania dotyczyły już moich klematisów i pytałyście się, ile tych klematisów jest na przykład na ściance. Na ściance znajdziecie cztery clematisy, one są sadzone od siebie, powiedzmy, tak patrzę jeszcze grubo ponad metr od siebie, ale też są przeplatane różami. Także wydaje mi się, że gdyby sadzić clematisy jako tak na ściance tylko clematisy, to sadziłabym je pewnie właśnie co pięćdziesiąt centymetrów, spokojnie, spokojnie taka odległość wystarczy. Natomiast te, które są przy obeliskach, to bardzo często jest jeden powojnik, albo na przykład w przypadku Prince'a Charlesa on się tak przeplata z missus Cholmondeley. Cholmondeley, mam nadzieję, że tak ta nazwa się, zawsze, zawsze mi się ona plącze. Także nie sadźcie ich też za gęsto. Z, on jakby ma niewielką tą podstawę, natomiast potem te pędy jesteśmy w stanie rozłożyć w taki wachlarzowaty sposób i on spokojnie pokryje Wam taką metrowy kawałek ściany, jedna roślina. No dobrze, słuchajcie, ja przycięłam trzy moje powojniki. Jeżeli chcecie zobaczyć, jak one wyglądają latem, to oczywiście zachęcam Was do zobaczenia wideo o klematisach i wideo spacer po ogrodzie. Tam znajdziecie je w takim najlepszym stanie na początku lipca. I wydaje mi się, że tam chyba opowiedziałam wszystko, co robię, aby tak pięknie kwitły. Jeżeli macie oczywiście jakieś dodatkowe pytania, to piszcie w komentarzach. Dajcie oczywiście kciuki w górę, jeżeli wideo Wam się podobało. Nie zapomnijcie o zasubskrybowaniu kanału. I do zobaczenia w kolejnych odcinkach we wtorki, czwartki i w niedzielę. Do zobaczenia.